Odkryłem tajemnicę, która zmieniła całe moje życie. Od zawsze czułem, że coś jest nie tak w mojej rodzinie. Nie wiedziałem, jak to nazwać. Pustka? Niewypowiedziane słowa? Mieszkałem w małym miasteczku pod Olsztynem. W starym domu po dziadkach. Mama powtarzała: nie wtrącaj się w sprawy rodzinne. Ojciec, choć życzliwy, unikał tematów przeszłości. Jesienny wieczór. Deszcz uderza w okna. Wiatr smaga zasłony. Siedziałem na strychu. Przeglądałem pudła pełne zdjęć i dokumentów. W kącie, pokryte kurzem, znalazłem pudełko. Serce zabiło mi szybciej. Nie otwierałem go od razu. Przypominałem sobie dzieciństwo. Krzyki dorosłych. Dziwne spojrzenia. Nagłe milczenie. Miałem 7 lat. Bawiłem się w piaskownicy z kuzynem. Nagle dorosły krzyknął. Nie rusz tego. To zbyt bolesne. Nie wiedziałem, o co chodzi. Widziałem, jak rodzice chowają twarze w dłoniach. Potem milczenie. Ten moment utkwił w mojej pamięci. To była pierwsza wskazówka, że coś jest ukryte. Spotkałem Pawła, przyjaciela z dzieciństwa. Wiesz, zawsze czułem, że coś jest nie tak w twojej rodzinie, powiedział cicho. Ja też, ale nie wiedziałem co, odpowiedziałem. Kilka dni później otworzyłem pudełko. W środku były listy, fotografie, notatki. Było tam coś, co mogło zmienić moje życie. Jeszcze nie wiedziałem, co dokładnie. Zadzwoniłem do cioci w Warszawie. Podróż pociągiem trwała kilka godzin. Myśli kłębiły się w głowie, gniew, ciekawość, strach. Wiesz, znalazłem coś na strychu, zacząłem, pokazując dokumenty. Wiedziałam, że prędzej czy później to odkryjesz, odpowiedziała. Ale nie byłam pewna, czy jesteś gotowy. Przez kilka dni przeglądaliśmy dokumenty. Pojawiały się pytania, na które nie znałem odpowiedzi. Zastanawiałem się nad przeszłością babci, wujka, rodziców. Każda odpowiedź rodziła nowe pytania. Miałem 9 lat. Zobaczyłem ojca w salonie. Wielki kredens pełen dokumentów. Chwycił je gwałtownie i schował w szufladzie, gdy wszedłem. Patrzył na mnie z napięciem i strachem. Jakby bał się, że zobaczę coś, co nie jest dla mnie. Pewnego popołudnia poszliśmy z ciocią do starego parku. Siedząc na ławce, poczułem, jak ciężar lat opuszcza moje ramiona. Czułem, że coś tu nie gra, przez całe dzieciństwo, powiedziałem. Wiem, i dlatego chroniliśmy cię przed tym, odpowiedziała cicho. Ciocia podała mi ostatni list. Wziąłem głęboki oddech. Otworzyłem go powoli. Tajemnica ujawniła się.
W latach 70. lokalna firma budowlana, w której pracował przyjaciel wujka, doprowadziła do katastrofy budowlanej. Zawaliła się część nowo wybudowanego budynku. Zginęło kilku ludzi, w tym członkowie sąsiednich rodzin. Babcia i wujek chronili rodzinę. Ukrywali prawdę przez dekady. Mój ojciec, choć był dzieckiem, nosił poczucie winy. A ja całe życie dziedziczyłem niewypowiedzianą emocję. Poczucie winy, gniew, niepokój, wszystko miało swoje źródło w ukrytej tragedii. W drodze powrotnej spotkałem Pawła. Teraz wszystko ma sens, powiedziałem. W jego oczach dostrzegłem ulgę. Gdy wróciłem do domu, deszcz ustał. Miękkie światło poranka wpadało przez okno. Usiadłem przy stole. Po raz pierwszy od lat poczułem spokój. Zacząłem spisywać historię rodziny. Pozwoliłem sobie na płacz, gniew, a potem przebaczenie sobie innym. Odkrycie tajemnicy nie było końcem. To był początek życia w prawdzie. Uwolnienia od ciężaru niewypowiedzianych słów i krzywd. Dziś wiem jedno. Prawda, nawet bolesna, daje wolność.